Na temat i bez tematu, z fabułą, z muzyką albo i nie. Tak o swoich dziełach mówią studenci drugiego roku kierunków multimedialnych na Akademii Sztuki w Szczecinie. W piątek odbyła się druga edycja przeglądu filmów ASpiracje. Na czym polega inicjatywa?
ASpiracje jest to pokaz filmów studentów drugiego już w tej chwili roku multimediów na Akademii Sztuki w Szczecinie. Postanowiliśmy po prostu, że pokażemy to, co robimy w ramach zajęć, nie tylko w ramach zajęć. No są to filmy, akurat na tym pokazie on się tym będzie różnić od, od pierwszego, że będą, y, będzie miała swoją premierę teledyski, które kręciliśmy w ramach zajęć właśnie na Akademii Sztuki. Y, będzie pięć teledysków nowych premierowych. Pierwszy raz będą właśnie tutaj pokazywane. No i do tego jeszcze będą takie filmy, które można wrzucić do wspólnego worka wideo arty, o może tak.
Pierwsza edycja przedsięwzięcia okazała się dużym sukcesem zarówno artystycznym, jak i frekwencyjnym. Dzieła młodych studentów spotkały się z bardzo pozytywnym odbiorem. Druga edycja to dzieła artystów już o rok starszych, mądrzejszych, bardziej doświadczonych. To, co zobaczyliśmy, było inne niż rok wcześniej.
Mamy o wiele większą świadomość tego, co kręcimy i świadomość tego, co robimy i no myślę, że jesteśmy no, dojrzalsi o jednak doświadczenia i o nawet ten fakt, że jesteśmy razem już dużo czasu, więc jakby inspirujemy się też trochę nawzajem swoimi pomysłami. Więc no myślę, że te filmy będą coraz lepsze nawet z tego powodu, że nie robimy tego każdy z nas osobno, tylko wszyscy razem.
Drugi przegląd filmów ASpiracje organizowany był w sali kinowej Szczecińskiego Inkubatora Kultury i podobnie jak pierwsza edycja okazał się sporym sukcesem.